Witam Was serdecznie ponownie w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Witam Was ponownie w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Kontynuujemy ciągle cykl Ludzie w życiu Jezusa Chrystusa. Dzisiaj podzielimy się historią jednego z uczniów. Ewangelia Jana, trzynasty rozdział. trzynasty rozdział od dwudziestego pierwszego wersetu do trzydziestego trzeciego. Coś o nim mówi, a będziemy dzisiaj mówić o Judaszu. Tak, o Judaszu. Był jednym z dwunastu. Dzisiaj chwilę sobie porozmawiamy o nim i zobaczymy, co z jego życia możemy wziąć dla siebie, jakie wnioski wyciągnąć w naszej wędrówce za Panem naszym, Jezusem Chrystusem. Ok? Zaczynamy? Zaczynamy. <clears throat> trzynasty rozdział od dwudziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego wersetu. Po tych słowach Jezus wstrząśnięty do głębi oświadczył, mówiąc: Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Wtedy uczniowie spojrzeli po sobie w niepewności, o kim mówi. A jeden z uczniów jego, którego Jezus miłował, siedział przy stole przytulony do Jezusa. Skinął więc na niego Szymon Piotr i rzekł do niego: Zapytaj, kto to jest? A o kim mówi? A on, wsparszy się o pierś Jezusa, zapytał go: Panie, kto to jest? A Jezus mu odpowiedział: Te, to jest ten, któremu ja podam umoczony kawałek chleba. Wziął więc kawałek, umoczył go i dał Judaszowi Iskariocie, Szym-, synowi Szymona. A zaraz potem wszedł w niego szatan. Rzekł więc do niego Jezus: Czyń zaraz, co masz czynić. Ale, ale tego żaden ze, ze współsiedzących nie zrozumiał, po co mu to rzekł. A ponieważ Judasz był skarbnikiem, mniemali niektórzy, iż Jezus mu rzekł: nakup, czego nam trzeba na święto, lub żeby coś dać ubogim. On więc, wziąwszy kawałek chleba, natychmiast wyszedł, a była noc. A gdy wyszedł, rzekł Jezus: Teraz został uwielbiony Syn Człowieczy i Bóg został uwielbiony w nim. Jeśli Bóg został uwielbiony w nim, to i Bóg uwielbi go w sobie i wnet go uwielbi. Dziateczki, jeszcze chwilę będę z wami. Szukać mnie będziecie, jak powiedziałem Żydom, gdzie ja idę, tam wy przyjść nie możecie. I teraz wam to mówię. Wieczór, Pascha, ostatnie właściwie minuty Jezusa Chrystusa przed wydaniem go na jego mękę. Wieczór taki jak powiedzmy teraz. Je- Judasz wcześniej szukał sposobności, jakby zdradzić Chrystusa.
I to jest noc zdrady. Zaczęła się zdrada, zaczął się szatański plan wypełniać. Zdawałoby się, że szatański, ale tylko by się zdawało, ponieważ, jak już wcześniej mówiłem, Chrystus i Bóg ma wszystko pod kontrolą. Słyszeliście kiedyś coś takiego, paradoks Judasza? Ja też nie. <laughs> Ja też nie, ale postaram się w kilku słowach wam opowiedzieć, co mam na myśli, mówiąc paradoks. Zobaczcie, Jezus Chrystus, Syn Boży, wybiera dwunastu uczniów, którzy chodzą z Nim trzy lata, śpią, jedzą, są wszędzie tam, gdzie On jest. Widzą uzdrowienia, widzą cuda, widzą wskrzeszenie zmarłego Łazarza, widzą wszystko, co Jezus dokonał i o czym możemy przeczytać w czterech Ewangeliach. Wśród tych dwunastu uczniów jest i Judasz. Jest i Judasz, o którym Ewangelia mówi, że był złodziejem, że był zdrajcą i że zdradził Jezusa Chrystusa. Tak naprawdę niewiele wiemy o nim więcej. Mamy tylko w Ewangelii Jana jego jedną wypowiedź, kiedy, kiedy Jezus, yy, przepraszam, kiedy Judasz się oburzył na to, że yy, pewna kobieta, pewna kobieta wylała na Chrystusa maści, swoje perfumy, które były dosyć drogie i Je, Judasz był bardzo zły na to, ponieważ powiedział, nie mogła tego sprzedać, a pieniądze byśmy wzięli i rozdali ubogim, ale tak naprawdę myślał o tym, żeby, żeby okraść, okraść ich z tych pieniędzy, ponieważ Chrystus, Judasz, cały czas mi się mylą to J i to J, Judasz był skarbnikiem i trzymał pieniądze i z tych pieniędzy sobie podbierał po prostu sakiewki, więc generalnie zależało mu na tym, żeby pieniądze spływały do sakiewki. Judasz pełnił służbę wśród dwunastu skarbnika, czyli był odpowiedzialny za finanse. I zobaczcie paradoks Judasza, teraz o, o tym chcę powiedzieć. Pierwsza rzecz z rzeczy, którą możemy dowiedzieć się z życia Judasza i wziąć dla siebie. Po pierwsze, można być bardzo blisko Boga. Można być tak blisko Niego. Można być blisko Jezusa Chrystusa. Tak jak Judasz. On chodził z Jezusem, on spędzał z Nim czas. Trzy lata w służbie, dzień w dzień, krok w krok, wszędzie za Chrystusem. Widział Chrystusa chodzącego po morzu. Widział Chrystusa, który rozdaje i karmi biednych. Widział, kiedy Jezus Chrystus rozmnożył jedzenie i nakarmił pięć tysięcy głodnych ludzi, a na, za kilka dni trzy tysiące.
Judasz widział wskrzeszonych ludzi, widział Łazarza, którego ewidentnie Jezus powołał z powrotem do życia. Normalnie wszystko, co możemy przeczytać w Ewangeliach, w Biblii, Judasz tego doświadczył. Twarzą w twarz. On widział to, on był świadkiem tego. On patrzył na to, a mimo to w decydującym momencie służby Jezusa Chrystusa to on właśnie wydaje Chrystusa za trzydzieści srebrników. Mimo że wiedział, z kim ma do czynienia, mimo że wiedział, kim jest Jezus i co zrobił, wydał go. Wydał go bez mrużenia oka. Cena była konkretna, trzydzieści srebrników i za tyle oszacował życie Jezusa. Więc pierwsza lekcja dla ciebie, którą możemy z tego wziąć, to zobacz. Możesz wiedzieć, kim jest Chrystus. Możesz wiedzieć, kim jest Jezus. Możesz być, nazywać się Jego uczniem. Wiedzieć, co On zrobił dla ciebie, wiedzieć, co On zrobił dla ludzkości, wiedzieć, co się dzieje, co On robi, Jezus, i kim jest. A mimo to możesz Go zdradzić. Mimo to w najważniejszym momencie swojej służby możesz się Go zaprzeć. Naturalne pytanie przychodzi, dlaczego tak było? Nie za wiele mamy opisów. Nie mamy właściwie żadnej relacji Judasza, który mógłby powiedzieć, dlatego to zrobiłem. Nie mamy tego. Ale wnioskować mogę po, po przeglądnięciu, przeczytaniu czterech Ewangelii, że mamy wypowiedzi różnych uczniów. Jana, Piotra, Jakuba, coś tam Tomasz powiedział. A Judasza, Judasza praktycznie nie mamy. Nie mamy jako aktywnego ucznia w historii Jezusa. Nie widzimy go jako człowieka, który, który bierze te nauki dla siebie, żywot Chrystusa bierze dla siebie. I myślę przede wszystkim, że Judasz nie był szczery. Judasz chodził z Jezusem, doświadczał wszystko, ale był, i będąc tak blisko Niego, był tak daleko. Nigdy nie powiedział, co jest w jego sercu, nigdy nie interesowały go nauki Jezusa. Patrzył, co może wziąć z tych z chodzenia z Chrystusem. Zobacz, dam Ci taki przykład. Pewnie znasz małżeństwa, które żyją razem od wielu lat. Mają, są rodziną, mają dzieci, być może mają rodzinę, yy, przepraszam, mają dzieci, mają firmę albo pracują.
Pracują gdzieś tam oddzielnie i z pozoru wydawałoby się, że to jest szczęśliwa rodzina. Łączy ich wszystko. Dzieci, praca, dom, cokolwiek tam jeszcze, dług jakiś. I to wszystko sprawia, że wydaje się, że oni są jednością. Z pozoru zewnętrznie to wszystko wygląda jak jedność. Ale kiedy temat dzieci jest wypowiedziany, temat kredytu i innych firm, tych codziennych spraw rozchodzi się, to okazuje się, że oni żyją obok siebie, ale daleko od siebie. Mają swoje sprawy, mają swoje życie i gdy przychodzi wieczór, każdy idzie w swoją stronę, każdy zajęty swoją sprawą. Dlaczego? Mimo że są małżeństwem, mimo że są jednością, mimo że łączy ich tak dużo spraw, to żyją oddzielnie od siebie. Rozumiesz? I tak właśnie moim zdaniem było z Judaszem. Był blisko Jezusa, widział wszystko, wiedział, kim jest Jezus. Wiedział, kim jest Jezus. A mimo to nigdy nie był z jedno, jednością z Jezusem. Nigdy mimo wszystko nie był szczery, nie stworzył jedności z Chrystusem. Niesamowite, co? Być tak blisko Jezusa, a jednocześnie tak daleko. Każdą sprawę pewnie sam obmyślał, każdą sprawę pewnie sam załatwiał. Swoje problemy rozwiązywał po swojemu. To, co doświadczył, będąc z Jezusem, widział. Kiwał na to, amen, wspaniałe dzieła. Ale nie interesowało go to. Interesowało go, żeby z sakiewki coś wyciągnąć. Nigdy nie podzielił się z Chrystusem albo z żadnymi uczniami, co było w jego sercu. Nigdy nie był szczery, nigdy nie był prawdziwy, nigdy nie był sobą. Więc pierwszy taki smutny wniosek, który możemy wyciągnąć, to taki, że można być blisko Chrystusa, a jednocześnie daleko. Możesz służyć dla Niego, możesz robić wielkie dzieła, możesz być kimś ważnym w swoim kościele, w zborze. Możesz mówić, że poświęcasz dla Niego życie i robisz dla Jezusa wspaniałe dzieła, ale tak naprawdę możesz być daleko od Niego. Twoje serce jest zamknięte dla Niego. Robisz coś, co sam sobie założyłeś, że będziesz robił. Wykorzystujesz imię Jezusa dla własnych celów. I na końcu drogi Judasz nie miał problemu z zaparciem się Jezusa, ponieważ, ponieważ nigdy nie był z Nim jednością. To jest jak pokazują jakieś historie wojenne, kiedy żołnierze walczą razem w okopie, zżywają się, stworzy się nimi, między nimi więź, więź i historia i nauki. I sami żołnierze to potwierdzają, że nigdy nie walczy się dla idei, dla narodu, ale walczy się dla przyjaciela w okopie. Dlaczego? Bo się wytworzyła relacja, wytworzyła się więź.
Nie to, że Chrystus nie chciał. Pewnie z Judasza strony nie było inicjatywy ani chęci, żeby przyjść do Jezusa, żeby być tym, kim jest, kim był. Więc kiedy przyszła decydująca chwila, nie miał problemu zaprzeć się Go, bo Jezus go nic nie obchodził, ponieważ nigdy nie byli jednością. Więc pierwszy wniosek taki smutny dla mnie jest, że możesz poświęcić całe życie dla Boga. Możesz poświęcić, służyć Mu, służyć dla Niego, robić jakieś rzeczy, ale nigdy nie byłeś, nigdy nie nawiązałeś relacji z Bogiem. Nigdy nie nawiązałeś relacji z Chrystusem. Wydaje ci się tylko, że służysz Mu, że żyjesz z Nim, że chodzisz Jego ścieżkami, ale twoje serce nigdy nie było szczere, nigdy nie nawiązało jedności z Chrystusem. Więc zadbaj o to, czy na pewno twoje drogi to drogi Boże, czy twoje myśli to Jego myśli, czy masz z Nim relację, czy, tak jak mówiłem, możesz Mu służyć, ale czy robisz to tego, jak On chce? Czy rozmawiasz z Nim? Czy spędzasz z Jezusem czas? Czy nie tylko jesteś Jego uczniem, ale też i przyjacielem? Kiedy przeczytamy dalej ten fragment, zobaczymy, że kiedy Jezus już wyszedł go, Jezusa, Judasz, przepraszam, ciągle mi się myli. Jeżeli Judasz wyszedł Jezusa zdradzić, to Jezus mówi do pozostałych uczniów: nie nazywam was, was już sługami, ale nazywam was przyjaciółmi. Przepiękny zaszczyt. Przepiękny zaszczyt ominął Judasza. On nie mógł się nazywać nigdy przyjacielem Jezusa. Nie było go w tej chwili. On wykonywał swój plan, swój zamysł. On wykonywał zdradę, za którą odebrał trzydzieści srebrników i miano wiecznego zdrajcy. Smutna historia? Bardzo smutna. Ale jest jeszcze jedna. Jest jeszcze jeden wniosek, który możemy z jego życia, z tej lekcji wyciągnąć. Jest to bardzo ważny wniosek. Jest to wniosek ważny dla mnie i dla ciebie. Zobaczcie. Judasz był skarbnikiem. Judasz został wybrany na skarbnika albo sam się mianował. Nie do końca wiem, jak w Ewangelii nie ma tego opisanego, ale w każdym razie fakt jest faktem. Judasz był skarbnikiem. Mamy jedną wypowiedź Judasza, którą wcześniej przytoczyłem, że się martwił o, o, o ten flakon perfum, czemu został rozbity i wylany na, na Jezusa, a nie sprzedany. A chodziło mu o kasę.
I za kasę, za trzydzieści srebrników sprzedał Jezusa. Za tą cenę można było kupić pole, można coś tam było sobie jednak nabyć, ale to nie była zbyt wygórowana kwota za życie człowieka, za życie Jezusa, za życie swojego Pana. Więc drugi wniosek, jaki tutaj widzę, który możemy wziąć do siebie i zbadać swoje serce, to jest taki, że w moim i w twoim życiu może być coś takiego, co, co cię odciągnie od Boga. Mój przyjaciel mi kiedyś powiedział, że na, on, on jest rybakiem, on jest wędkarzem, że na każdą rybę jest inna przynęta. Na każdą rybę jest inna przynęta. I my musimy uważać i badać na nasze serca, ponieważ diabeł zawsze będzie chciał nas odwieść od Boga. Na wszelkie różne sposoby będzie chciał się nas, od, nas odciągnąć od Chrystusa. I dla, na ciebie może, tak jak w przypadku Judasza, nie działać kasa. Ale może by to być na przykład, nie wiem, wygodne życie, sława, cóż jeszcze co, pozycja. Każdy z nas ma jakiś słaby punkt, jakiś czuły punkt, który jest podatny na pokuszenie. I musimy badać nasze serca, jaki to jest punkt, ponieważ u Judasza to było pieniądze, to były pieniądze. I u ciebie, i u mnie mogą być pieniądze albo coś innego. Więc musimy codziennie badać nasze serca, ponieważ, tak jak pisał apostoł Piotr w swoim liście, że diabeł krąży obok nas jak lew, lew ryczący i patrzy, kogo by, kogo by pochłonąć. W innym fragmencie Księgi Objawienia o czasach ostatecznych często pisze, że szatan będzie się o ile można starał zwieść wybranych. Zwieść to znaczy oszukać. No nie da się oszukać kogoś, kto się nie da oszukać, kto nie jest podatny na to. Teraz powiem też taki inny przykład. Miałem znajomego, który właśnie był podatny na to, żeby, no, żeby być w kręgu zainteresowania, żeby być sławnym. I był wiernym naśladowcą Chrystusa. Wiernie mu służył. Ale dzisiaj, kiedy widzę jego, jego służbę, to bardziej przypomina on karierowicza i kogoś, kto dał się oszukać, żeby być, że służy Chrystusowi, a tak naprawdę cały blicht zbiera dla siebie. Widzę go robiącego wywiady, widzę, jak jego twarz jest rozpalona, że kamery i wszystko jest skierowane na niego. Dziś imię Jezusa moim zdaniem służy mu tylko do tego, żeby, żeby sam siebie promował. I moim zdaniem diabeł go oszukał. Diabeł go dał mu właśnie sławę, żeby, Żeby go odwieść. Żeby go odwieść. Jego serce pożądało sławy, więc, tak jak mówiłem o tej rybie, więc haczyk został wciągnięty na sławę i on został pociągnięty. Ale ja mogę też mieć to samo. Ty możesz mieć coś podobnego albo coś innego. Tak jak mówiłem, albo pozycja, wygodny styl życia, sława, blicht. To może ciebie pociągać gdzieś skrycie. I diabeł może zostawić na ciebie sidła, tak jak na Judasza, i ci to wszystko zaoferować. Inny przykład. Kiedy było kuszenie Jezusa Chrystusa, to czym kusił diabeł Chrystusa? Trzema rzeczami, a jedną z nich właśnie była sława. Powiedział, że jeżeli tylko Jezus odda mu pokłon, to wszyscy będą mu służyć na ziemi. Więc diabeł wie, że my jesteśmy podatni na różne rzeczy, na różne rzeczy damy się skusić i jesteśmy tylko ludźmi, i jesteśmy słabi. I będzie starał się nas cały czas odwieść. Judasz połknął przynętę w postaci trzydziestu srebrników i przegrał. Ale my możemy badać swoje serca, możemy codziennie doświadczać samych siebie i pytać Boga, gdzie w naszym sercu jest coś ukrytego, co Go nie wielbi, co Chrystusa nie chwali i co może nas od Niego odwieść. Badajmy, bądźmy w tym szczerzy. Nie zostawiajmy czegoś sobie, tak jak zostawił to sobie Judasz. Judasz nigdy nie był szczery z Chrystusem i to się dla Judasza bardzo źle skończyło. Sprzedał Jezusa. Później chciał to wszystko wycofać, ale było za późno. Nie odrobił już tego nigdy. Był zdrajcą i od tej pory, kiedy mówisz Judasz i myślisz ciągle i tylko i wyłącznie o tym, że był zdrajcą. Można być blisko Boga, można być blisko Chrystusa, spędzić z Nim kilka lat, widzieć uzdrowienia, widzieć, widzieć ponadnaturalne cuda, ale mimo wszystko zdradzić Go, zdradzić dawcę życia. I noc, w której wychodził Judasz zdradzić Jezusa, miała być nocą Jego zwycięstwa, miał na tym zarobić, ale była nocą Jego klęski. To była noc klęski szatana, noc klęski diabła, a początek zwycięstwa Chrystusa, które dokonało się na krzyżu Golgoty. Ale niestety Judasz tego nie doświadczył. Po trzech latach, po trzech latach wędrówki z Chrystusem, w najważniejszym momencie życia, w najważniejszym momencie służby Jezusa, Judasz zmienia obóz.
Za trzydzieści srebrników Judasz wyjawia pragnienia swojego serca, to, co było ukryte. I sprzedaje swojego mistrza, sprzedaje swojego zbawcę, sprzedaje swojego nauczyciela. Zrób wszystko, żebyś nie skończył w miejscu, w jakim był Judasz. Zrób wszystko, bądź szczery z Jezusem, nie zostawiaj sobie nic w sercu, nie zostawiaj nic, co może odciągnąć ciebie od Jezusa. Bo później ze łzami będziesz chciał to cofnąć jak Judasz, ale nie da rady. Nie da rady. Judasz chciał cofnąć tą całą sprawę. Poszedł, wziął złoto, poszedł do faryzeuszów, z którymi się dogadał. Ale już było za późno. Już wyrok był wydany. I Judasz poszedł i się powiesił. I taki był marny koniec największego zdrajcy naszych czasów. A jeszcze stanie przed Bogiem i będzie odpowiadał za krew niewinną, za Jezusa. Zrób wszystko, żeby szatan nie złapał cię w pułapkę. Zrób wszystko, żebyś nie przegrał tego boju w wędrówce z Jezusem Chrystusem. Poddaj Mu całe swoje życie. Nie zostawiaj nic sobie. Bo jeżeli zostawisz coś sobie, to diabeł to wykorzysta i wykradnie i cię pociągnie. I przegrasz. Przegrasz w tym boju z Jezusem. Więc dzisiaj chciałbym powiedzieć, że to była wspaniała postać ludzie w życiu Jezusa Chrystusa. Ale nawet, że tak powiem, na czarnych charakterach możemy się czegoś nauczyć i wyciągnąć właściwe wnioski, żebyśmy my dokończyli biegu, żebyśmy my dokończyli pielgrzymowania z Jezusem Chrystusem. Amen. Chwała Chrystusowi. Chwała Jezusowi. Bądź naśladowcą Jezusa, a nie naśladowcą Judasza. Amen.